No niestety. <laughs> Niestety. No kur... oczywiście, że zdałem. Jak mogłem nie zdać? Ale historia, jaka za tym idzie. <laughs> Muszę wam opowiedzieć historię, bo ja nie mogę iść i k*** zdać. Mi się musi coś przytrafić. Był jeden chłop, który przyszedł pod... przyszedł i krzyknął box! I wsadził mi telefon do ryja i zaczął mnie kręcić. Gumiś mi świadkiem, gumiś mi świadkiem! <laughs> Przysięgam. Ja pierdolę, co się działo, nie? O, ej, stres jak... Masakra, jaki stres, nie? Ja nie pamiętam, jak się tak stresowałem. No nie powiedziałem, jak powiedziałeś box, trzeba powiedzieć stop. No ja niestety nie powiedziałem. Yy, zdawałem w Wordzie w Poznaniu. Zacznijmy od początku. Oczywiście nie mam dowodu osobistego, więc jakby muszę się posługiwać paszportem lub e-dowodem. No i jakby przychodzę sobie na egzamin, tam idziesz, yy, najpierw cię wywołują na, na egzamin, potem na salę.
Pięć złotych. Gratulacje boksostopozaurze.
No i wziąłem yy, ten obywatel, wiesz, pan sprawdza git, nie? No dobra, czekamy, czekamy, czekamy. No widzów muszę wam mówić, że ty co drugi, no każdy tam yy, w tym wieku yy, do mnie podchodził, więc mówię tak, tu gadka z jednym, tu z drugim, tralalala. Wychodzi pan, starszy pan. Pozdrawiam go zresztą bardzo serdecznie. Ja to się śmieję, że brakowało mu tylko krótkiego wąsa, nie? Wchodzę, dowód, poproszę. Jako jedyny miałem telefon.
Nie pier... już ile w łapę dałeś.
Nie jest aktualną datą. Zaktu- macie aktualizuj, nie? Dane. Nie są dane zaktualizowane. Mówię, dobra, już aktualizuję. Dusza aktualizuj. Uwaga, wszyscy już siedzą. Byłem ostatni. Funkcja chwilowo niedostępna. Ja mówię tak. Jest koniec. Mówię pan co, no bo, no nie wiem, no aplikacja, no, no chwilowo niedostępna funkcja odświeżania, no nie mogę zaktualizować tego, no ale to jest mój dowód, no. Ale mnie to nie obchodzi. Co pan pierwszy jest? Zaktualizować dzisiejszą datą, inaczej pana nie wpuszczę do, do egzaminu. Więc ja mówię tak, i ja pierd... Mówię nie, dobra, jeszcze raz. Mówię, nie mo... no, no nie mogę, ale mnie to nie obchodzi. Ma pan minutę, proszę wyjść z sali. Ja mówię tak. Klapka. Mówię tak, nic nie gadam. Mówię, no dobra, no ma rację, no. No ma rację, no co by nie mówić. Jak się uparł, no to ma rację. Siadam na tym korytarzu, nie dość, że się stresowałem z samym egzaminem, bo to, to jest stres, to dodatkowo wyje z sali, powiedział mi, że mam minutę, żeby to ogarnąć, <laughs> więc ja mówię, to się dzieje. Mówię, to się nie dzieje. Mówię, to się nie dzieje. Mówię, no mówię, dziad mnie, no nie, dobra. Reinstall aplikacji, szybki, kur... logowanie profilem zaufanym, wchodzę. Moment, jeszcze pan tu pokaże mi się, ja muszę dać do pana.
Regulamin egzaminu pan zna? Ja tak myślę, no kurwa, bo mnie w sali, więc nie słyszałem, co mówi, więc no teoretycznie mówię, no nie. Mówię, no, no nie bardzo. No, powie pan? Nie. Za późno już. Ja już panu nie powiem. Zna pan te... Yy, <laughs> zna pan regulamin, tak czy nie? I ja mówię tak. No znam! No oczywiście, że znam, kur... Idziemy za salą yy, dwie ławki obok.
pięć złotych. Stary, co się dalo z Bungie?
No pewnie, że znam, no jasne, no jak? Jeszcze logowałem się jedną ręką, kurwa, do profilu zaufanego. I mówię tak, no oczywiście, są tam, no, no, no. No oczywiście, że nie znam. I słuchajcie.
Iż jak ty na furanych.
I mówię tak. Mówię tak. No dobra, no siadam. Usiąść. Cisza na sali jak... Cisza, no bo to już wszyscy... Siadam ja, krzesłem się odsuwam, tym starym kur... jak tam jest, nie? Krzesło jak w podstawówce. Ciszej pan to krzesło odsuwa. Pan podniesie to krzesło. Cicho. Ja pierdolę, mówię, wstaję zaraz i wypieram ten komputer przez okno, mówię, nie? Przysuwam się. Sz. Powiedziałem panu, cisza proszę. Chciałem burczyć i powiedzieć, zamknij. Nie moja wina, że skrzypi krzesło, no chuj. Więc usiadłem do egzaminu i tak mi się ręka trzęsła już, nie? Ja mówię, ja p***dolę, ale mnie dziad zestresował. No mówię, ale twardo, ani mru mru, nic nie gadam, miły jestem do końca. No i ch**a zdałem, nie? siedemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt cztery, przysięgam, bo to jest realna historia, nie? Ten pan miał, miałem wrażenie, yy, że dla niego w ogóle aplikacja w telefonie to jest, to jest obraza. Dla niego, że jak można mieć coś w telefonie? No i wyszedłem, oczywiście yy, wszyscy mnie znali. No i wychodzę, tu zdjęcie, zdjęcie i stał jeden ziomek w czarnej bluzie, taki polerowy i box! Telefon przed ryj. Mówię, co ja tu kurwa? No i co? No i git, nie? I mamy... I mamy to. Tak zdałem. No jedna. Zdałem, zdałem, zdałem siedemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt cztery.
Dzięki wszystkim.
Tę praktykę mam na trzynastego lutego. Chciałem się umówić w Lesznie, ale żeby umówić się w Lesznie, ogólnie pokażę wam średnią zdawalność. No, ale wcześniej nie miałeś prawa jazdy. Nie, właśnie mam. Mam prawo jazdy, dlatego zdaję prawo jazdy, bo podobno jak masz dwa prawo jazdy, to lepiej. To masz y, czterdzieści osiem punktów karnych możesz zrobić. Im więcej prawo jazdy, im więcej punktów karnych. siedemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt cztery. Ale wczoraj po streamie siedziałem do trzeciej w nocy. Za sześć, sześć, sześć pod rząd zrobiłem, y, zrobiłem testów. Wstałem rano, zrobiłem trzy pod rząd. Jechałem z gumisiem w aucie, zrobiłem chyba z trzy pod rząd. Otworzyłem sobie jeszcze telefon, przypomniałem sobie y, jakieś tam y, zagadnienia, typu ile możesz, jaka prędkość może być, jak holujesz pojazd w mieście zabudowanym, za zabudowanym. Ale ogólnie miałem łatwe pytania. Miałem bardzo łatwe pytanie na to, co można dostać. To był light, nie? Powtarzały mi się. W ogóle jedno pytanie miałem tam, zanim zaczniecie test, yy, to macie taki próbny test, w zasadzie, żebyś wiedział, jak masz rozwiązywać. To tam miałem jedno, to miałem w tym próbnym pytanie yy, i, i potem i potem na oficjalnym miałem dwa razy to samo pytanie. I było autostrad, do autostrady. Czy wolno jechać na przykład yy, powyżej stu czterdziestu kilometrów na godzinę na autostradzie? Tak, nie. A potem miałem, yy, która, jaka jest dowo- dopuszczalna prędkość yy, na autostradzie? Dowolna do stu czterdziestu, do stu trzydziestu. No i dwa te same pytania miałem, nie? Yy, miałem o tramwaje jedno pytanie. Yy, nie, naj, dla mnie najgorsze były tramwaje, bo często się na nich jechałem. Yy, miałem pytanie, nie wiem, na które odpowiedziałem źle ogólnie, ale yy, mam dwa pytania, na które mogę odpowiedzieć źle. Pierwsze jest takie, i to zadam wam je. Jak nie ma nikogo na przejściu dla pieszych, nie ma sygnalizacji świetlnej i jadę z gościem, on jedzie po prawej, ja po lewej, czy mogę go wyprzedzić? Jak nie ma ludzi na pasach? To zaznaczyłem tak. <laughs> Więc mamy odpowiedź. I jedno pytanie, które miałem z tramwajem, że ja jadę prosto, a tramwaj wyjeżdża z zajezdni, no to i czy mam ustąpić pierwszeństwa tramwajowi? Ja pisałem, że nie, no bo on się włącza do ruchu z zajezdni, więc, yy, więc chyba git. No właśnie nie wiem, czy tak, a może nie. Nie musisz, czekaj. Znajdę tego pytania. Bez względu na to, z której strony nadjeżdża. No i git. To zaznaczyłem, że nie mam. No to to były dwa moje błędy. Pasy, najprostsze, ja nie wiem, co mi o, ale ja po prostu nie wiem, bo nie można wyprzedzać, a ja dałem tak. No i, i ten tramwaj, nie? O mały włos. Nie, bo miałem siedemdziesiąt jeden punkt na siedemdziesiąt cztery.
Jakieś jazdy z Karoliną?
No to któryś z tych zaznaczyłem dobrze chyba po prostu. Ale to któryś z tych, na, jak na sto procent miałem błąd. W jednym. W jednym pytaniu miałem złą odpowiedź. Wiem, że w Poznaniu jest taka jedna babka. Kiedyś miała ksywkę Czarna Wdowa. Miała czarne włosy. Chodziło o niej legendy. Jak trafiłeś ją, to było niemożliwe zdać. Także ja pozdrawiam wszystkich egzaminatorów z Wordu. Słuchajcie, uśmiechamy się dużo, będziecie potrzebowali czegoś, pozdrowienia, życzenia dla rodziny. Czy jeżeli ktoś z waszej rodziny będzie miał urodziny, będziecie chcieli, żebyś na przykład Bungee przyjechało, to ja bardzo chętnie przyjadę. Pozdrawiam wszystkich egzaminatorów, kocham Word. Yy, możecie na mnie liczyć, jakieś zbiórki, zrzutki, przede wszystkim pieniężne, yy, promocja yy, jakichś eventów mniejszych lub większych, czy, czy na przykład występ, yy, yy, co, cokolwiek tak.
W Bałysapała, pięć złotych. Kiedy idziesz na prawo jazdy?
Jeżeli mój egzamin, przyszły egzaminator, egzamina, egzaminator to ogląda, całkiem przypadkiem do niego to może dotrzeć, to stary, Ja dla ciebie bym zrobił wszystko, oddałbym za ciebie życie. <laughs> Naprawdę. K***a, jestem twoim bratem. Ty mówisz, że jest problem, dzwonię po kierasa, nie ma problemu, ku... Jest rzutka, mówisz, dawaj, wrzucamy, wpłacamy, ku... jedziemy z tym. Bo ja i mój egzaminator jedziemy na jednym wózku, jesteśmy jak k*** z węglem. Nie ma ch... nas.